Jeżeli siedzisz w przeszłości albo w przyszłości, to znaczy, że się dysocjujesz, oddzielać się od siebie tu i teraz, bo nie chcesz czuć tego, co teraz czujesz, nie chcesz żyć tego, co teraz żyjesz. Jesteś w blokadzie i to, gdzie cię zabiera, to pokazuje o tym, co potrzebujesz odpuścić i zintegrować, bo jeżeli w tym momencie zabiera cię z jakiegoś powodu i coś czujesz w swoim ciele, to znaczy, że jest to niezintegrowane i jedyna zabawa polega na tym, czy znasz kogoś albo jest ktoś, kto może ci pomóc zajrzeć tam, gdzie nie jesteś w stanie sam, tylko się zapętlasz przeszłość, przyszłość, przeszłość, przyszłość, albo tylko przeszłość, albo tylko przyszłość i pomoże ci to zintegrować, żebyś zaczął żyć tu i teraz, dlatego że przyszłość powstaje tu i teraz. Teraz to, czym się zasilasz, staje się twoim ja, twoją, twoim ja, a przeszłość już nie istnieje. To jest tylko odtwarzanie i zużywanie swojej energii życiowej na przeżywanie czegoś, co już nie ma.